Siemanko, z tej strony Germanos, kanał raczej konsolowo i dzisiaj chciałem was zaprosić na pierwsze wrażenia z Digital Devil Saga 2, a więc spin-offu z serii, można powiedzieć, głównej Shin Megami Tensei. Na Playu 2, pierwszy materiał nagrywany z Playu 2, więc odpalam od razu grę, albowiem wiem, że zacznie się od intra, bo sprawdzałem sprzęt już przed nagrywaniem, więc wiem, że mniej więcej tak to się zaczyna. Co mogę powiedzieć na start, szybki start? Jest to taka dwójka, bardzo mocno dwójka, bardzo mocna dwójka <laughs> w kontekście serii, albowiem Atlus zrobił grę tak dużą, że podzielił ją po prostu na dwie połówki i wydał je rok po roku. Nie dokładnie pamiętam, kiedy miała pierwszą część premierę, w którym roku, natomiast dokładnie 12 miesięcy po pojawiła się dwójka, którą właśnie teraz ogrywam. To mniej więcej tłumaczy, dlaczego jedynka skończyła się tak strasznie dziwnie. Tam to zakończenie jedynki było tak mało tłumaczące, że kiedy poczytałem o tym, jak wygląda fabuła dwójki, wszystko stało się mega jasne. No i zobaczmy, co tutaj też w intro się dzieje. W ogóle główna postać z jedynki, więc już od razu wiadomo. Od razu można wyczuć nutę Shojiego Meguro. Swoją drogą Atlus bardzo lubi robić gry w post-apo, w żółtej palecie kolorów i tak dalej. Mam takie vibe'y z Nocturna i piątki, o której zresztą Anna będzie robiła u nas na podcaście. O, ta pani pojawiła się w jakichś takich dziwnych przebłyskach w jedynce, które totalnie niszczyły sytuację. Fabuła jedynki była dosyć ciekawa, ale właśnie to, jak się zakończyło, to było mega wszystko takie dziwne. O, ładny kadr.
Dobra, press any button. Teraz tak, czy jak ja mam save z jedynki, to... Nie, raczej new game. Klik. Tak. O, jest. A rzeczywiście jest, no. 47 godzin mi zajęło jedynka. You will be entitled to the following. Uuu. Uuu. Tak. Natomiast zdecydowanie normal. Mhm. Swoją drogą.
Wait for me!
Careful, guys. Hey, Heat. Don't run too fast, okay?
Oh, come on! Surf and Sarah are way ahead of us!
What the hell?
Hey, Fred. What is this leaf made out of?
Data. It's like people's thoughts.
Data?
People have always wondered about things. Questions like, who are we? Or what is this world really made of? They discovered molecules and atoms, and then they found even smaller particles. Finally, the most basic building block was so small that it could only be defined as data. You and the forest are essentially the same. It all goes back to people's thoughts.
Co?
Thoughts are carried on until they return to their origins, and then...
I don't really get it.
Nie, ja też nie.
It's okay. <laughs> I didn't either at your age.
Ja jestem starszy.
But now, I think I do. Where we came from and where we're going.
Właśnie jedynka była strasznie dziwna, bo tak nie do końca było wiadomo, czy ten świat, w którym się to wszystko rozgrywa, to jest wirtualny, czy Matrixem, czy co się dzieje.
The world set on the verge of death. Science created by men who acted as gods assumed our image and betrayed its creator's purpose. Mankind signed a contract for great power and wealth. Without realizing, they had signed their own death warrant. I suppose it couldn't be helped, with people wasting their minds on drinking and worse. But the ones picking up the tab had quite the price to pay. Needless to say, it was a lot more serious than paying off the barkeeper. The blazing black sun, ruins and wastelands stretching as far as the eye could see, plants withered from the corrupt data of the sunlight, and people turned to stone, trapped forever between life and death. The survivors were forced underground, far away from their old lives. The lucky few chosen by the Karma Society lived in a sanctuary formed of God's wisdom, oblivious to the chaos outside. Hell, that's what it was, hell.
Okej, troszkę już zaczyna się to klarować.
Find them?
No, sir.
Alpha Team, begin a search to the south.
Czyli nie ma tak jakby świata matrixowego i prawdziwego, tylko oni jakby przekonwertowali normalny świat w ten...
You men, follow me. Roger.
w Matrixa, skoro uznali, że wszystko jest stworzone z danych.
But they lived through a hell far worse than that. The Junkyard, a city of rusted iron and constant rain.
O!
I've come to help everyone.
Its people lived in divided tribes and committed themselves to a never-ending war, all for a chance to reach the paradise called Nirvana.
No dokładnie.
Given the power of Atma, demons, by the Karma Temple, they ended the war with gnashing teeth as enemies devoured enemies. At last, they materialized here in this world, searching for the girl who held the key to everything.
No, właśnie. Jedynka się jakoś tak dziwnie skończyła. Że w końcu tak jakby udało się wyjść z tego junkyardu, tego świata wirtualnego.
So, you're saying this dump is supposed to be Nirvana?
Based on the information at hand, it's a logical conclusion. I assume the others arrived here as well.
These kids, except for the soldiers, are the only people I've seen, but I'm sure Cielo and Heat are okay.
We must locate Sarah. This world and the junkyard. And our true identities. Sarah has answers.
We'll have to take care of those guys outside first.
No, albo to była faktycznie jakaś symulacja, ten junkyard?
Are they anyway? They just attacked without warning.
They're Karma Society soldiers, duh.
Society?
Don't you know anything? The soldiers come from Karma City to hunt other humans.
They hunt? That's right, for food. Those bastards can turn into demons.
What?
They eat whoever they can get their hands on.
And the Black Sun? The statues? Are those related to the Karma Society as well?
You cannot be serious. Of course they're related. The old hag that discovered the stone disease is their boss. Savior of all mankind, my butt.
Our logical destination should be Karma City.
No way! You're gonna get killed!
They may have captured our comrades.
So we're in the same boat, aren't we?
Do you know of a route to the city?
Sorry, I don't, but I know a guy who does.
Swoją drogą jestem ciekaw, bo to chyba pierwsze wrażenia, które nagrywam z
Kind of a loser, though.
May we meet him?
jakiegoś japońskiego <laughs> JRPG-a.
In return, we will help you rescue your comrades.
Ciekawe, ile się zmieszczę, żeby cokolwiek pokazać z gry.
If this is a trick, you'll regret it. I don't trust you adults.
I thought you were fighting against the society. We are making this agreement as warriors. Why would a warrior's age be relevant?
<laughs> Warriors, huh?
Okay. It's a deal then. All right, I'll take you guys to Roland.
Grab his wrist. O, nie, dobra, mam nadzieję, że to mu zbije piątkę.
Whoa, it's just a handshake. Haven't you ever shaken hands before?
Okej.
That's Surf. He's the leader of our tribe. I'm Argilla. Mr. Personality here is Gale.
Okay then. Come on, follow me, Surf.
Okej, jednak jest trochę gry. Mhm. Hit to, jak sama nazwa wskazuje, jest bardzo, można powiedzieć, w gorącej wodzie kąpany gościu. No a Cielo jest takim lekko duchem. No dobra. Nic więcej chyba tutaj nie jestem w stanie zrobić. Nope, no to. Mhm. Ups. Occupied sector. Widać, że dwójka kontynuuje, jeśli chodzi o kolorystykę wszelkich lokacji. Pierwsza część też była niesamowicie szara. Dobra, sprawdzę jeszcze tą drugą od noga, zanim pójdę dalej. Buja! Jednak mój zmysł grania w JRPG, żeby sprawdzić wszystko dwa razy, to... O, pewnie, że tak. Chakra drop. Nie pamiętam, co te itemy robią, ale... Jakaś kuchnia. Dobra, jest dalej ten system, widzę, z fazami księżyca.
On wpływał chyba na to mniej więcej, jakie mamy prawdopodobieństwo ucieczki z walki. Trochę tak, jeśli dobrze pamiętam, to działało to w ten sposób trochę jak wskaźnik luck w RPG-ach. On się zmienia, w zależności od tego, jak się poruszamy. Kamerą nie mogę sterować? Nie. Dobra, tu jest menu. Dobra. Tu jest jakaś drabina. Mhm. To są save pointy w ogóle. Nie będę się teraz bawił, nagrywając ten materiał, jeśli chodzi o to, jakie mam wybrane zdolności, jakie skille i tak dalej, bo to zmarnowałbym czas po prostu. Mam nadzieję, że jakaś walka mnie nie spotka na tyle trudna, żeby to miało znaczenie. Cutscenka. Zmiana w demony, tak? Mhm. No. Trochę podobnie do Persony, tutaj też zamieniamy się właśnie w demony cały czas. No dobra, jedziemy. O, widzę, że mam Void Eyes. Jedziemy. Up.
W sumie można by sprawdzić. Nie. O, ktoś był moim healerem chyba, już teraz nawet nie pamiętam. Ale właśnie, niech będzie. No dobra, a jakieś weaknessy albo coś? No, strasznie to było marnotrawstwem. O rany. Tylko fizyczne ataki? No, nie fajnie. No dobra. Czy on właśnie mi coś naszeptał na uszko i dlatego zadał mi obrażenia? Dobra. Shit. Aha, jest auto, no tak. Na trójkącie mogę odpalić, żeby właśnie ataki leciały. Oho, jak dobrze, że komputer jest głupi. Level up. Nie no, zdecydowanie potem muszę zajrzeć do tych moich... A, właśnie. Tak i... No. Yep. Mhm. Był w sumie ciekawy motyw fabularny pierwszej części, że zostali zmienieni w te demony, które muszą pożerać innych, żeby przetrwać. A Sara, ta dziewczyna, miała taką moc, że jej śpiew koił tak jakby głód. Strong presence. No dobra, trudno. Jak zginę, to na waszych oczach. Mhm.
W ogóle część demonów można łatwo poznać z tego, z innych chociażby person, tak? A bo dobra, teraz spróbujmy. Wow! Dobra, to pójdzie łatwo. Niestety tutaj nie ma all-out ataku, czy coś w tym rodzaju. Natomiast tak, gra w bardzo dużym stopniu polega dalej na szukaniu tych słabości, etc. I u głównej postaci mogę sam staty rozkładać, a tutaj się dają same. I ucieczkę. Dużo się gra nie zmieniła. Cóż to jest? A, tak. Regeneracja HP i punktów magii do używania. No dobra, słuchajcie, to jest, zbliżamy się do 25 minut. Udało mi się cokolwiek pokazać, więc dobrze. Natomiast więcej wrażeń oczywiście na kolejnym Gamecastie, czyli naszym podcaście raczej konsolowym, na który nagrywam wspólnie razem z Bartkiem i z Anią. Za niedługo powinien pojawić się nowy odcinek. W nim na pewno będę mówił ja o Digital Devil Saga 2, natomiast Ania już gdzieś, jeśli dobrze mi ćwierkają moje ptaszki na Twitterze, będzie opowiadała o Shin Megami Tensei 5 wychodzącej na Switcha. A więc taki mocno, mocno w tym klimacie odcinek się zapowiada. Zachęcam was do słuchania. I to by było właściwie na tyle. No, trudno takie JRPG w pół godziny zmieścić i pokazać dobrze, natomiast gdzieś tam te pierwsze wrażenia są takie, że jest to bezpośrednia, taka mocna kontynuacja pierwszej części jedynki. Niewiele się zmieniło ani pod kątem graficznym, ani pod kątem gameplayu, kombatu, rozgrywki. Jestem ciekaw, czy w ogóle się coś zmieni, czy to będzie po prostu rozciągnięta pierwsza odsłona. No i co? I tyle chyba z tego materiału. Dzięki za oglądanie, zachęcam do kolejnych i trzymajcie się. Na razie, pa pa.